Berman. 5 złotych. Pozdro dla ciebie Meduska i mojego
Tak, słucham.
No cześć, Robercik.
ziomomysa.
No cześć.
Mówiłam, że zadzwonię, ja o tobie myślę, nie to co ty o mnie, chuju.
No.
No to jak, jesteśmy umówieni czy nie?
No jesteśmy.
Ty stary chuju, kiedy? Dzisiaj czy jutro?
No może jutro.
A ogoliłeś jajca czy nie? Przyznaj się.
Nie.
No to jazda, bo my będziemy za 20 minut tam u ciebie na miejscowości.
Jak, z Warszawy?
Nie, z Częstochowy my jedziemy, co ty jesteś kurwa pijany jakiś? Robert, też się umawialiśmy. My już mamy kajdanki kupione, linę, bo będziemy cię związywać. Co ty jesteś kurwa? Jakiś, wczoraj mówisz jedno, w piątek mówisz jedno, a dzisiaj co? Się wypierasz?
Nie, nie wypieram się czemu.
No. Obiecałeś, że dasz sobie palce powykręcać wszystko.
O, ja nie jestem taki sadomaso.
No i tam raz dasz palce wykręcić, mnie podniecisz i starczy, a co? Czy nie przepadasz za czymś takim?
Nie, nie przepadam za czymś takim.
Dobrze, to powiedz mi, jak wygląda twoje wymarzone spotkanie z dwoma kobietami?
Pacyniak. 5 złotych. Pozdro wariacie.
No jak? No normalny seks.
No ale co lubisz?
Co lubię?
No.
No co? No ogólnie tak, seks dobry.
No ale dobrze, ale co to dla ciebie znaczy seks dobry? Co lubisz?
No lubię loda, jak ktoś robi.
No ale człowieku, jak ty masz jaja nieogolone, ty jesteś kurwa nagrzany. Ty myślisz, że ja będę kurwa spaghetti wpierdalała? Nie rób se żartów, leć się golić i my jesteśmy zaraz.
<laughs> Ostre jesteście.
No jesteśmy, żebyś wiedział. My jesteśmy ostre jak cholera. Ale uwierz mi, to zapamiętasz nas. Ty się kurwa zakochasz.
<laughs>
No.
No.
No, ale ja oczekuję, że ty nam też przygotujesz kolację, wino na twój koszt.
Nie, nie ma nic na mój koszt.
Wszystko na nasz koszt.
Tak?
My bierzemy hotel, my transportujemy ciebie, tak wszystko my.
Aha, no dobrze.
Ale za to nie płacimy za godzinki.
No dobrze.
No. A powiedz mi, bo ja teraz tutaj z koleżanką leżymy i się zabawiamy. Mógłbyś dla nas zajęczeć? Proszę, Robert.
<laughs> A mógłbym koleżankę usłyszeć?
Mógłbyś? Ola! Ola, chodź tutaj! Chodź, chodź tutaj. Powiedz coś tutaj do mojego kolegi, dobrze?
Cześć, kochanie.
O, cześć. Ile masz lat?
Ja?
Tak.
30.
No, elegancko.
No a ty co, lubisz takie młode? Czy raczej na moją koleżankę starszą masz ochotę?
No, jak najbardziej. No, obydwie.
No i co? I powiedz mi, to jak? Umawiamy się, czy masz nas w dupie?
Nie, nie wam was w dupie, możemy się umówić, ale jutro?
No dobrze, ale jak mi zajęczysz teraz ładnie, to wtedy możemy.
<laughs> O!
Bardzo ładnie jeszcze.
Mm.
O tak, jeszcze.
<laughs>
No dawaj, pomóż.
Mm.
O, jeszcze.
O!
Ale tak się wczuj, no Robert, proszę.
Czuć się?
No.
Mm.
Jeszcze tak wiesz, jakbyś kurwa był w transie.
Jaki?
Jakbyś był w transie.
<laughs> Transie?
No, lecisz.
Mm. Mm.
Jezu, ty jesteś zajebisty gość.
Tak. <laughs>
No?
A dzwoniłeś się już do kogoś z Roxy, czy nie?
Nie jesteś jedyny, bo mnie twój sweter, kurwa, zniewala. Na tym zdjęciu masz taki, kurwa, sweter.
A.
Ja bym chciała, żebyś w nim przyjechał. Masz go jeszcze?
No mam go.
Chłopie, ten sweter, skąd ty go masz?
Jaki?
Skąd ty masz taki sweter? Ja bym taki chętnie kupiła dla męża.
<laughs> A taki stary.
Jezu, on jest prześwietny.
A no widzisz, ale koleżanka ma super głosik.
Ona jest ogólnie super, na nią faceci lecą jak chuj. W szpilach leci, wiesz.
No, a blondi czy czarna?
Ona blondi.
O, a ty?
Ja czarna, już ci mówiłam, nie pamiętasz, chuju, ile masz tych kobiet? Przyznaj się, bo kurwa się rozłączę.
<laughs> Nie mam wcale, <laughs> bo teraz koronawirus to nie mam wcale.
No, ja ci kurwa dam koronawirus. Zapomniałeś mój kolor włosów, chuju.
<laughs> Bez nerwów.
Jestem kurwa zła. Ładnie masz mnie przeprosić teraz.
No to elegancko, tak ładnie, grzecznie się przepraszam.
Masz teraz za karę mi zaśpiewać piosenkę.
Piosenkę?
No nie kurwa, balladę. Piosenkę śpiewaj raz.
<laughs> Laskotek na płotek i mruga.
No dalej, dalej. Robert.
Dobra. Dobra, kończymy, jutro pogadamy, nie?
No ja nie wiem, czy ja zadzwonię. To chociaż żart jakiś opowiedz.
A nie znam żartów żadnych teraz, w nocy.
Dawaj, pierdolnij kawałem mi na wieczór, bo nudno.
<laughs> Dobra, rozłączam się.
No. No musisz opowiedzieć żart.
Nie znam kawałów tak na poczekaniu.
Dawaj, kurwa, może być o blondynce, ona się nie obrazi. Ja ci mogę opowiedzieć, słuchaj.
No.
Jedzie blondynka samochodem No i jedzie, jedzie i chuj, jebnęła w ścianę, nie?
No.
Przyjeżdża policja na miejsce. No i się pyta, czemu pani w ścianę walnęła? A ona mówi, no kurwa, wie pan co? Trąbiła mi, nie chciała zejść. No i chuj, śmiej się, kurwa, nie siedzisz cicho. Głośniej się śmiej, głośniej się śmiej.
Dobre.
Głośniej!
<laughs> Dobra, jeszcze. <laughs>
Śmiej się, kurwa, głośniej!
Ha, ha, ha.
Teraz ty opowiedz żart.
Ja nie znam. Dobra, kończę, rozłączam się. Na razie.
No to co, to się nie spotykamy?
No spotykamy się. A przyjedziesz do mnie do Myszkowa?
No to opowiedz żart.
No, a przyjedziesz do...
Opowiedz żart.
Nie, nie znam żadnych żartów.
No dobra, to ja jutro zadzwonię. No papa, cześć, baw się kurwa szampańsko, sam. Jak nie chcesz z nami.
Słuchaj.
Jutro ja zadzwonię, jutro zadzwonię, odbieraj telefon tam.
Ale o której?
Pierdu, pierdu, jutro dzwonię, pa!
O 16 dzwoń.
Kończę, kończę, bo kurwa mąż wchodzi, pa!
16. No pa.
Ty, ryje mi to beret. Powiem wam, że mi jest wstyd takie telefony robić trochę, kurwa. Wstyd mi trochę. Wiem, że to jest śmieszne, ale trochę się mi wstyd, kurwa. Ja tak czuję taki upadek.